Próba generalna to jest w zasadzie takie już granie w całości utworów. Orkiestra sprawdza się, jak rozłożyć siły i naprawdę publiczność sprzyja temu, że mamy też taką koncentrację większą, taką jak na koncercie. A jest to również, widziałam dla Państwa, którzy przybyli, też takie ciekawe doświadczenie, bo jednak czasami dyrygent jeszcze zwraca jakąś uwagę, jest taka atmosfera bardziej luźna, nie tak jak na koncercie. Także naprawdę świetny pomysł.
W wiecie mojego wieku odkryłam, że jeszcze można tak się cieszyć muzyką. Przeżywam na tych próbach, na tych koncertach przepiękne spotkania z muzyką. Ci ludzie, którzy grają, tak rozumieją tą muzykę, wyczuwają, co ta muzyka chce przekazać.
Często bywacie tutaj?
Nie, nie za często, ale jesteśmy, no.
Dwa razy do roku staramy się być, dwa razy do roku staramy się być.
Uważam, że powinniśmy częściej chodzić.
Jak byłam pierwszy raz, to w ogóle rozpłakałam się, bo ja lubię muzykę na żywo bardzo.
Żywo.
Przeżycia są super. Wrażenia chwilami przymykałam oczy, żeby się wczuć w tą muzykę i być tam, gdzie się to odbywało.
Koncert jest zatytułowany Muzyczne wspomnienia z wakacji, zatem zwiedzimy cały świat. Pierwsza część koncertu odwiedzimy Wyspy Szwedzkie, udamy się do słonecznej Italii, żeby potem zatańczyć w Hiszpanii. A po przerwie usłyszymy muzykę filmową. Będzie to muzyka z Forresta Gumpa, muzyka z Piratów z Karaibów. Odwiedzimy Zaginiony Świat, ale także zagramy suitę irlandzką, a zakończymy na Dzikim Zachodzie słynnym Hoedown z baletu Rodeo Aarona Coplanda.